Cześć, przychodzę z małymi zakupami. Słuchajcie, byłam w tych bunkrach białych. Jest ich otwartych, ja wiem, około 10. Z tym, że połowa to są, jest to odzież i obuwie. Mnie to nie interesowało. Do dwóch weszłam, to takie, no coś tam by się znalazło, ale takie wiecie, na przyczepkę to niekoniecznie. <clears throat> Dwa w międzyczasie mi zamknięto, więc został mi tylko jeden, w którym byłam. I kupiłam deski, wróć, łyżki. To się nazywa, jak to się nazywa? To się nazywa nie packa, tylko, no nieważne, napiszę Wam u góry. W każdym razie drewniane, ekologiczne. I upatrzyłam w sobie dla mojej mamy z imieniem, więc mówię, fajne na prezent, po 4 zł sztuka, drogie, ale mówię, a raz się żyje, raz do roku przyjeżdżam, niech tak będzie, ale nie było dla mojego dziadka z imieniem. Wszystkie były, tylko z jego imieniem nie było. Więc mówię, tak niesprawiedliwie byłoby. I więc poszłam po najniższej linii oporu, kuchnia wspaniałej babci i w tej kuchni rządzi super dziadek. Mój tata niekoniecznie się tak zajmuje kuchnią, jak już musi, to tak, ale niech mają na pamiątkę. No i że moja Julka od prawie 2 lat gotuje, więc królowa kuchni Julka i mój mąż nie jada mięsa, więc jak Julka smaży mięso, to niech ona ma swoją, a mąż będzie miał po prostu swoją do innych, do na przykład ziemniaczków albo ze skwareczek i szef kuchni mój mąż. Po czwórce takie prezenciki szybkie, dodatkowe. Do tego kupiłam Julii ledy. Ja się jej w międzyczasie zapytałam, bo byłam u Chińczyka i u Chińczyka były ledy różne, różniste. Zaczynały się od 10 zł czy 12 nawet, po 10 sztuk i tam różne były nie tyle co kształty, co po prostu pojedyncze takie taśmy, wiecie, i tam chyba tylko były białe albo błękitne, albo różowe. Tutaj upatrzyłam po prostu monsterę. Co prawda ich jest tylko 10, ale kosztowały 5 zł i nie wiem, czy nie warto byłoby kupić więcej. Zaraz zobaczę, czy działają, bo pan mi nie sprawdził, więc po piątce 10 sztuk i kupiłam, słuchajcie, 4 sztuki. Ja się zastanawiałam, bo nie mam mojej gąbki podróżniczki. Jak kupię, to albo dam Julce, albo zostawię u mnie po prostu w łazience pod prysznicem i po prostu nie mam. A przydałaby się taka gąbka podróżnicka, nawet wczoraj jak się kąpałam tutaj w Kołobrzegu pod prysznicem, mówię, kurde, przydałaby mi się gąbka, bym się tutaj jeszcze tak bardziej doszorowała. I mówię, jak tylko znajdę, to sobie po prostu kupię. Takie gąbki w sklepach kosztują około 2-2,5 złotego. Taka jedna sztuka podwójna.
Tutaj ta jedna sztuka podwójna kosztowała złotówkę, przepraszam, 1,5 złotego, a te były po złotówce. Pojedyncze leżały sobie na kupce. Przeszłam dalej sobie ścieżynką w bunkrze i okazało się, że 4 sztuki kosztują 3 złote. To zaraz Wam powiem, ile zapłaciłam. 4 razy 4, 16, 5, 21 i 21, 24 zł, czyli po 3 złote 4 sztuki. Czyli to już kosztuje 3 zł, czyli to mam w gratisie. Czyli uważam, że zakupy udane, to jeszcze mam resztę, bo stówę dałam, więc 76 zł. Wywaliłam z portfela, zaraz sobie ułożę, ale zaraz sprawdzę, czy działa. Jeżeli poczekacie chwilę, to zaraz sprawdzimy. No i moje marzenia spełzły na niczym, nie działa, bo nie ma baterii, czyli trzeba kupić jeszcze baterię. Szkoda, że nie jest na... Nie mam ze sobą baterii, znaczy mam, ale małe, a tu są, widzę, że paluszki zwykłe, standardowe, więc no nie sprawdzę, czy działa. Mam nadzieję, że jak zaniosę to będzie działało, jak nie, to trzeba będzie po prostu kupić tylko końcówkę. Także no nie wiem, czy udane zakupy, bo nie wiem, nie mam jak sprawdzić, czy działa. Może się przejdę jeszcze w tygodniu do Lidla albo do Kauflanda i po prostu kupię paluszki standardowe, bo tu mówię, mam tylko małe do latarki, no nie mam dużych, więc po prostu też się przydadzą. Także żegnam Was cieplutko i do zobaczenia, pa pa.